Cześć, mam na imię Filip i witam Cię na moim kanale Podróże Bez Tajemnic, na którym wspólnie odkrywamy tajemnice różnych zakątków świata i różnych sposobów podróżowania. I właśnie dzisiaj o podróżowaniu kamperem, a konkretnie będzie to pierwsza część relacji z naszej dziesięciodniowej wyprawy na południe Europy. Pier- będzie pierwsze pakowanie, pierwsza jazda, pierwszy nocleg, pierwsze gotowanie, pierwsze wstawanie, więc pierwsze wszystko. Nie przedłużając, zapraszam.
No i nadszedł w końcu ten dzień. Jadę do wypożyczalni po naszego kampera, którym przez najbliższe dziesięć dni będziemy podróżować. Jeszcze nie wiem gdzie, bo troszeczkę choroba pokrzyżowała nam plany i no nie zaplanowaliśmy wszystkiego tak jak chcieliśmy, ale może to, może to i lepiej. Jeśli wypożyczacie kampera z wypożyczalni, to często możecie wykupić taką dodatkową usługę dostarczenia kampera pod dom, ale ja mam kilka kilometrów do wypożyczalni, więc podjadę sobie autem. Zostawię tam auto, także też przy odbiorze e, będzie, będzie sprawniej. E, w związku z tym, że jest to moje pierwsze wypożyczenie kampera, to też na miejscu czeka mnie przeszkolenie z tego, jak tego kampera używać, jak jeździć, jak opróżniać zbiorniki, gdzie co podłączyć, co wyłączyć, żeby nic nie zepsuć, żeby było fajnie i przyjemnie. A to nasz kamperek w całej okazałości. Miałem okazję nim właśnie przyjechać pod dom, więc jazdę próbną mam za sobą. O tym troszeczkę potem, bo teraz czas się pakować. A pakowanie to, to nie lada wyzwanie, bo tak naprawdę, bo tak naprawdę to przeprowadzka, a nie pakowanie. Czyli musimy wrzucić ciuchy nie do walizy, tylko do szafek. Jedzenie o, do lodówki czy do szafek. Powiem Wam, że jest <clears throat> masa, masa schowków, masa szafek, więc jakoś specjalnie się nie ograniczaliśmy, szykując się, ani też nie mieliśmy czasu na jakieś specjalne pakowanie się, więc mamy dużo rzeczy. Jeszcze mamy dwójkę dzieci, więc tych rzeczy jest naprawdę sporo. A tak naprawdę wszystko ma swoje miejsce. Jak pozamykamy szafki, to nic nie powinno latać. Oprócz oczywiście tego, oprócz tych schowków, szafek, które są w środku, jest też duży luk bagażowy na zewnątrz, w którym są w tym momencie O, zobaczcie, dwa rowerki nawet spakowane. Yy, jakieś krzesła, stoliki, no i z tyłu jeszcze bagażnik na rowery. To jedziemy. Pakowanie zajęło nam trzy godziny. Pewnie dlatego, że robiliśmy to pierwszy raz, a trochę też pewnie dlatego, że nie byliśmy za bardzo ogarnięci. Ale jak już mówiłem, pakowanie to nie tylko, to nie po prostu nie, nie, nie przeniesienie toreb, tylko praktycznie przeprowadzka do, do domu na, e, na kółkach. Zrobiliśmy jakieś sto kilometrów, więc trochę mogę powiedzieć o tym, o wrażeniach z jazdy. Jedzie się spoko, jedzie się normalnie na auto do masy, dopuszczalnej, dopuszczalnej masy całkowitej do trzech i pół tony nie trzeba mieć dodatkowych uprawnień, wystarczy prawo jazdy kategorii B i powiedzmy, że te umiejętności z prawa jazdy kategorii B są w zupełności wystarczające, przynajmniej do jazdy na wprost. Bo manewrowanie to zupełnie inna bajka. Auto jest duże, więc trzeba zwrócić przede wszystkim na dwie, duże, dwie kwestie. Pierwsza to jest właśnie wielkość auta, bo o ile taki średniej klasy kombiak ma niecałe pięć metrów długości, około niecałe dwa metry szerokości, taka Skoda Octavia powiedzmy, no to to auto ma siedem metrów długości i różne źródła różnie podają dwa trzydzieści do dwa osiemdziesiąt, pewnie dwa osiemdziesiąt z lusterkami szerokości, więc to już jest spora różnica. E, zajmuje faktycznie cały pas e, na takiej drodze, mm, powiedzmy krajowej. E, na S C jest oczywiście dużo, dużo, dużo luźniej, czy na, czy na autostradzie, ale szerokość szerokością, przede wszystkim długość. Trzeba pamiętać o tym, żeby nie ścinać zakrętów, bo auto mocno, e, mocno zachodzi. Mm, no przy parkowaniu tak oczywiście też trzeba wziąć to pod uwagę i również przy wyprzedzaniu. Nie, on, czyli jak wyprzedzamy kogoś, to trzeba jeszcze kawałek odjechać tak, żeby się zmieścić, żeby komuś nie zajechać, e, żeby komuś nie zajechać drogi. A tak poza tym jedzie się całkiem przyjemnie, wiadomo, wspomaganie, e, więc wszystko chodzi bardzo gładko. Natomiast druga rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę, to jest silnik, bo my w naszym Fiacie mamy motor dwa cztery litra, to jest diesel o mocy stu czterdziestu koni i jest to taka moc wystarczająca do, do kulania się, <laughs> tak, do po swobodnego, do takiego, jak się człowiek rozpędzi, to, to jedzie, ale już jakieś manewry, wyprzedzanie i tego typu rzeczy, tu już trzeba e, planować, brać to pod uwagę. A i trzecia rzecz jeszcze mi przyszła do głowy, którą trzeba wziąć pod uwagę przy jeździe tym autem, no to jest droga hamowania, tak? To nie jest jak w osobówce, e, ona będzie tutaj zdecydowanie, zdecydowanie dłuższa, tym bardziej, że no trochę tutaj wieziemy, oprócz tego, że auto same w sobie waży dosyć dużo, to no też trochę bagażu e, wieziemy. A gdzie jedziemy? <clears throat> No właśnie, tak do końca sami nie wiemy. W planach na początku była Słowenia. Ehm, może, może jeszcze tam, może jeszcze tam dotrzemy, ale trochę nam choroba pokrzyżowała plany. Na te, w takim stopniu, że nic nie zaplanowaliśmy. Dlatego dzisiaj, w związku z tym, że mamy, wyjechaliśmy około szesnastej, więc też nie chcemy robić jakiejś długiej trasy. Jedziemy do Karpacza, przespać się jeszcze po polskiej stronie, na camping z widokiem na Śnieżkę. Pogoda jest ładna, więc liczymy, że tą Śnieżkę zobaczymy. Także odpoczniemy i tak naprawdę dzisiaj wieczorem będziemy dopiero myśleć, co, co dalej. Pewnie gdzieś na południe, ale gdzie, to jeszcze nie wiemy. Trochę też wyszliśmy z założenia, że mm, ten wyjazd chcemy, znaczy nie chcemy tego wyjazdu zacząć planować od miejsca, tylko bardziej cieszyć się drogą, spędzić dużo czasu po prostu w swoim towarzystwie, cieszyć się tym towarzystwem, a tak naprawdę jakie miejsca przy okazji odwiedzimy, to będzie drugorzędne. Także na razie kierunek Karpacz, zostały nam jakieś dwie godzinki trasy, musimy się spieszyć, bo do dwudziestej drugiej <clears throat> tylko na kemping wpuszczają. No, w razie czego znajdziemy sobie inne miejsce do spania, ale stwierdziliśmy, że pierwszą nockę zrobimy sobie na, na kempingu Camp sześćdziesiąt sześć, polecany przez wielu, więc zobaczymy. Jeszcze kilka słów o kosztach. Zrobię oddzielny odcinek podsumowujący te wszystkie wydatki, które, e, <laughs> które ponieśliśmy. E, natomiast tak, wypożyczenie kampera to wydatek pierwszy i największy. E, takiego kampera jak my wypożyczyliśmy, patrzyliśmy w różnych wypożyczalniach, to jest koszt mniej więcej od pięciuset do siedmiuset złotych, pięćset złotych po, poza sezonem, siedemset złotych w takim sezonie głównym, czyli lipiec, sierpień i wszystkie te długie weekendy, majówka czy Boże Ciało. Natomiast można gdzieś z rąk prywatnych, że tak powiem, troszeczkę taniej w sezonie za pięć stów gdzieś też wyhaczyć takiego kampera. No i to jest, no nie ma co ukrywać, to jest spory wydatek, tak, no bo to jest kamper pięćset złotych, to jest koszt noclegu w niezłym hotelu.
A tutaj jeszcze nam dochodzą, <clears throat> no dochodzi nam paliwo, dochodzi nam jeszcze, dochodzi nam jeszcze, jeżeli będziemy stali na polu namiotowym, to opłata za pole namiotowe, więc to samo wypożyczenie kampera to nie koniec, <clears throat> nie koniec kosztów. No ale jest to największa, największy koszt, który trzeba ponieść na samym początku. Tak, przy, czyli przy takim tygodniowym wypożyczeniu kampera za siedem stów, no to mamy cztery tysiące dziewięćset, tak? <clears throat> I teraz to jest koszt. Dodatkowo jest jeszcze najczęściej taka opłata serwisowa dwieście pięćdziesiąt złotych, które, w której skład wchodzi em, butla, no takie, tak to, to, że, to, to, że auto jest przygotowane, e, napełnione są zbiorniki e, wody i tak dalej, i tak dalej. A, jeszcze jedna rzecz. Przed samym już wynajęciem, znaczy przed samym odebraniem kampera trzeba wyskoczyć jeszcze z całkiem konkretnej kwoty, bo z czterech tysięcy to jest taka kwota, która najczęściej jest e, no, stała w wypożyczalniach, to jest kwota kaucji. No, jest to oczywiście zwrotna kaucja, jeżeli oddacie kampera w takim samym stanie, jak go pobraliście, ale no, trzeba tą kasę wyłożyć. No i dojechaliśmy do Karpacza na pole kempingowe Camp sześćdziesiąt sześć. Miły pan wskazał nam miejsce, pomógł podłączyć się, bo żeby zacząć korzystać z dobrodziejstw kampera, najpierw tak, podłączyliśmy się pod prąd. Czeka nas jeszcze poziomowanie, chociaż nie wiem, zobaczę najpierw, czy, czy czasami nie jest ok. Teren wygląda dosyć, dosyć płasko, a kampera poziomuje się po to, żeby no, wygodnie się spało, jadło, tak żeby, <laughs> żeby talerze nie spadały ze stołów, żebyśmy nie spali głową w dół. Natomiast ostatnia rzecz jeszcze do zrobienia to włączenie gazu, żeby można było zrobić kolację. Butla odkręcona, odpowietrzona.
Zaraz będzie kolacja.
Ok.
Zrobicie sobie na pół.
Można zacząć gotować. Na dworze jest zimno, więc kolację zjemy tutaj, ale najpierw urządzimy sobie nasz salon, żeby było przyjemnie. To, co można tutaj zrobić, to te fotele się obracają. Jeden. Okej. Jedno, drugie. I stolik.
Ważna rzecz, żeby nie rozkładać stolika bez tego stelaża. Można już chodzić. I proszę, raz, dwa, trzy, cztery. Czekam na jedzenie. Pojedli, to czas spać, bo jesteśmy dzisiaj bardzo zmęczeni. I tą naszą, naszą jadalnię teraz czas przerobić na sypialnię. Teraz, jeśli dobrze pamiętam ze szkolenia, było dzisiaj, więc powinienem jeszcze pamiętać. E, tak, no składamy stolik, wiadomo. Tą część też musimy zdemontować. I to też. Ok. Mamy. I ostatnia rzecz to jeszcze to kładziemy. I teraz jest tutaj taki taki przełącznik <laughs> sprytny, który spowoduje, że sufit zacznie się obniżać i będziemy mieli. Sprawdzam, czy nic tutaj nic nie haczy, czy o niczym nie zapomniałem, ale chyba nie. I mamy dwa miejsca do spania z siatką ogradzającą z jednej strony, z siatką ogradzającą z drugiej strony dla dzieciaków. Za chwilę to podepniemy, jak się położą, żeby nikt nie wypadł. Także fajnie, mięciutko, nic tylko spać. Wszyscy na swoim miejscu. Tam mamy drugą sypialnię, ale tam was nie wpuszczę. A teraz czas spać i widzimy się jutro. Dzień dobry. Pierwsza nocka za nami. I zobaczcie, piękny widok na samą Śnieżkę. Pogoda zapowiada się piękna, dwadzieścia osiem stopni w planach, widoczność też jest fantastyczna. Na Śnieżkę również. Więc postanowiliśmy zostać tutaj jeden dzień, tak żeby trochę e, poczuć <laughs> klimat życia e, na kempingu i trochę się przeorganizować, przepakować jeszcze, bo wczoraj na szybko się pakowaliśmy, także nie wszystko jest tak, jak być <laughs> powinno. A więc zaczynamy dzisiaj śniadankiem. Rozłożyliśmy sobie markizę, którą miał nam ma nasz kamper. Także słońce nam nie straszne. Na kemping przyjeżdża pan z piekarni z takimi bułeczkami. Wiecie, dwa złote. <clears throat> Są świeże, to fakt, ale jak ktoś chce trochę zaoszczędzić, to pewnie lepiej wziąć rower między nogi i podjechać do Karpacza. Na chlebie też nie zaoszczędzicie, bo kosztuje, słuchajcie, piętnaście złotych.
Korzystając z okazji, że dzisiaj stacjonarny pobyt mamy, pokażę Wam, jak ten kamper wygląda z zewnątrz, jakie ma schowki, gdzie co się wlewa, bo jest tego całkiem sporo. Przód wygląda jeszcze dosyć standardowo i tutaj poza, <clears throat> poza tą przybudówką nad, nad kabiną nic, e, nic innego nie ma. No, są też potężne, potężne lusterka, bo no, w takim kamperze nie ma lusterka wstecznego, więc trzeba się przyzwyczaić do tego, że korzystamy tylko z tych lusterek bocznych, więc trzeba je dobrze ustawić i z nich korzystać. Co dalej? <clears throat> Pierwsza rzecz, która tutaj jest, to jest wlew na wodę. Odkręcamy na wodę, wodę świeżą. Odkręcamy, wkładamy wąż i cała historia. Dalej mamy trumę, czyli system odpowie-, odpowiedzialny za e, no, ogrzewanie, wentylację, tego typu, tego typu sprawy. Z ogrzewania nie korzystamy, póki co mamy prawie trzydzieści stopni. Tutaj bardzo ważny schowek, czyli zbiornik na to, co spływa z kibelka. Czyli to jest ta walizka, którą wyciągamy i potem musimy ją opróżnić w specjalnych wyznaczonych do tego miejscach. Będziemy to też robić, będziemy na punkcie serwisowym, więc potem pokażę dokładnie, jak to, jak to się robi. Z tyłu mamy bagażnik na cztery rowery i kamerka cofania, rybie oko, która ułatwia nam manewr cofania. Tutaj akurat w tym kamperze nie ma żadnych czujników, ale też trudno, żeby te czujniki były na kamperze, jeśli mamy jeszcze, e, jeśli jeszcze mamy, mm, no, bagażnik. Idąc dalej, mamy duży bagażnik. Naprawdę jest on bardzo pokaźny. Tutaj przywieźliśmy stół, krzesła, dwa rowery dziecięce, kilka, kilka toreb i jakichś innych duperelek, kaski, kaski i tego typu sprzęty. Widzicie tutaj to, to użebrowanie to jest użebrowanie od łóżka, więc jest dostęp do tego bagażnika również z wnętrza, z wnętrza kampera, ale pamiętajcie, pamiętajcie również o tym, że nie, pamiętajcie również o tym, że mm, trzeba zamknąć po prostu tego kampera, żeby nikt wam tutaj nie wszedł do środka. Co dalej? No mamy markizę. Dużą markizę, która jest fajną, fajną sprawą. Trzeba sobie posiedzieć i trochę się odsłonić od słońca. A pod markizą, to pewnie wam pokażę troszeczkę wieczorem, są tutaj, jest tutaj listwa LEDowa. Nie to, co się świeci teraz. W sumie nie wiem, czemu to się świeci. E, tu jest długa listwa LEDowa, która Robi ponoć fajny klimat, <clears throat> ale to o tym się przekonamy wieczorem. Co dalej? Jest podłączenie do, do prądu. Jesteśmy podpięci, plus przedłużacz. Tutaj w zupełności dwudziestopięciometrowy wystarczył. No i obok mamy jeszcze zbiornik. Tutaj mamy na butle. Tu są butle. Jak widzicie, trochę tego, trochę tego jest. Różnych takich, e, różnych takich miejsc, w które trzeba zajrzeć, o których trzeba wiedzieć. I jeszcze na samym dole pod kamperem jest taka nóżka, która służy temu, żeby auto było stało bardziej, e, bardziej stabilnie. To z takich rzeczy. I jeszcze jest tutaj taki wysuwany, wysuwany podest, który ułatwia chodzenie, ale można też go, nawet trzeba przed jazdą zwinąć. Tak to wygląda z zewnątrz. Jak będzie troszeczkę, e, troszeczkę słońce lżejsze, to i będzie można odsłonić te rolety. Jak widzicie, całe auto jest pozasłaniane roletami, żeby się aż tak mocno, mocno nie nagrzewało. Jak będzie troszeczkę chłodniej, to odsłonimy te rolety i pokażę Wam dokładnie jeszcze raz, jak to wszystko wygląda w środku. Jeśli chodzi o sam camping Camp sześćdziesiąt sześć, no to jego znakiem rozpoznawczym jest piękny widok na e, Śnieżkę. Ale nie tylko dlatego cieszy się takimi dobrymi opiniami. To jest kemping, który jest bardzo e, spokojny, ma też czystą, e, czystą infrastrukturę, e, prysznice, e, toalety, można tutaj pozmywać. No w zasadzie to, co <laughs> powinno być na, na tego typu kempingu. Oczywiście są stanowiska dla kamperów czy, czy podmioty, gdzie można też skorzystać z prądu. Jest ich mniej, więc je warto zarezerwować wcześniej. Natomiast jak ktoś chce po prostu przyjechać tutaj z namiotem, no to tego miejsca jest całkiem sporo i pewnie jakichś szybszych, takich wcześniejszych rezerwacji robić nie trzeba. Na terenie kempingu jest też taka, za chwilę to pokażę Wam, część dla dzieci, piaskownica, bramki boiska. Będzie chyba dzisiaj rozkładany też basen. Jest restauracja, jest codziennie przyjeżdża pan z świeżymi wypiekami.
Upał w całej Polsce, w Karpaczu nie inaczej, dlatego postanowiliśmy się trochę schłodzić na basenach hotelu angielskiego. No i tak, osoba dorosła, półtorej godzinki, siedemdziesiąt złotych, dziecko pięćdziesiąt procent z tego. Baseny są naprawdę spoko, bo i na zewnątrz jest duży, bardzo duży basen, w środku zjeżdżalnie, różnego rodzaju baseny, jakieś lazy river i te klimaty, także jest tego dużo, ale siedemdziesiąt złotych za półtorej godzinki, no mało nie jest.
I jeszcze za piętnaście minut opóźnienia dwadzieścia złotych od osoby. Ale dobra, lecimy dalej. Żeby nie było, że tak zupełnie się obijaliśmy dzisiaj, to na ten basen przyjechaliśmy, znaczy wybraliśmy się na rowerach z dolnej części Karpacza, czyli jakieś sześć kilometrów non stop pod górę. Część rodziny wjechała, część po drodze yy, załapała się na busika, który, yy, który, który ich podwiózł, ale teraz mamy już do, na kemping mamy już sześć kilometrów z górki, także będzie łatwo, lekko i przyjemnie. Także spadamy na jakieś lody, zakupy i wracamy do naszego kampera. Tak wyglądały nasze pierwsze dwa dni, a ja zapraszam już na kolejny odcinek naszej relacji, gdzie z Karpacza udajemy się na południe Europy, najpierw w kierunku Pragi. Cześć!